Budujemy wreszcie szpital dla społeczeństwa Włocławka i okolic. Leczy się u nas wiele osób również spoza naszego regionu. Mamy szpital wielospecjalistyczny, jedyny tego rodzaju szpital w tej części województwa kujawsko-pomorskiego. No i udało się, wreszcie podpisaliśmy umowę w czerwcu 2021 roku. Firma Budimex rozpoczęła z nami współpracę, a my z kolei, mając za partnera Kujawsko-Pomorskie Inwestycje Medyczne, możemy wreszcie budować szpital. Nowy szpital, nową część, serce, w którym przede wszystkim będziemy mieli blok operacyjny, będziemy mieli oddziały zabiegowe, będzie dużo większy szpitalny oddział ratunkowy, będzie tak zwana gorąca platforma, gdzie wreszcie z helikoptera będzie można wprost do SOR-u czy do intensywnej terapii przewieźć pacjenta. Dziś te drogi są nieco wydłużone. Czekaliśmy na to, no bagatela kilkanaście lat, od kiedy powstał pomysł i uchwała dotycząca tak zwanego pakietu stulecia inwestycji w infrastrukturę szpitalną w Urzędzie Marszałkowskim w Toruniu. No tutaj w 2009 roku taka decyzja została podjęta. My dopiero w zeszłym roku rozpoczęliśmy budowę, ale to nie były początki realizacji naszej inwestycji. Sama budowa, nad nią pracowaliśmy od 2016 roku. Powstała koncepcja, nad którą pracowali wszyscy kierownicy wszystkich komórek medycznych. Powstała idea, jak powinno wszystko funkcjonować. Było tam przekazane know-how. Każdy kierownik wraz ze swoją oddziałową, te osoby przekazywały informacje, jak ma wyglądać dana komórka medyczna, co tam powinno być. Korzystaliśmy z doświadczeń. Przy czym najważniejszym jest to, że budujemy szpital na miarę tego, co potrzebujemy, czego potrzebuje społeczeństwo, czego potrzebuje kadra medyczna, żeby móc właściwie udzielać świadczeń, żeby móc w godnych warunkach, najnowszych, tak, najnowszych, dobrych warunkach opiekować się nami wszystkimi.
Muszą to być przestrzenie, w których pacjenci odnajdą tę najlepszą opiekę i będą wraz z naszymi specjalistami no, po prostu dochodzić do zdrowia.